Ich liderów, urzędników i kierowników urzędów wojskowych, policjantów, lekarzy, aktywistów, aktywistów, wierzących jak i niewierzących, chorych, słabszych, zdrowych, bezdomnych, więźniów, młodzież, nauczycieli, księży i biskupów, redaktorów, jak i in, innych i pozostałych mieszkańców z różnych grup społecznych. Abyśmy zobaczyli, zaczęli naprawdę prawdziwie kochać braci i siostry. Zacznijmy żyć miłością, a nie hejtem. Hate stop. No bo tak się nazywa akurat nasze stowarzyszenie, które przerejestrowałam. No i zobaczę, nie?
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Fajne, nie?
Norbert, oczywiście, że rewelacja. Słuchaj, y, ja bym zamówił y, na początek pięćdziesiąt tysięcy wizytówek u naszego Michała Śmista w Wałczu. Tylko ty musisz mi podać wszystkie dane, rozumiesz? Bo to będzie bardzo tanio. Przy takiej ilości będzie bardzo tanio i będzie sprzedawała jedną wizytówkę za jedną złotówkę.
Ale po co mi sprzedawać, jeżeli mi facet już jeden nadrukował, bo ja normalnie mam stowarzyszenie zarejestrowane, mam Rego, Nipka, Res, mam dzisiaj pieczątkę mi tak samo zafundował. Plakatów mi nadrukował trzysta sztuk, żeby nagłosić akcję, tylko on na plakatach ma swoje logo, no to, no to po co, po co mi zamawiać, jeżeli ja za to nic nie płacę, no.
No to bardzo dobrze.
Wizytówki, ulotki, jutro mam mi zrobić koszulki z na, za danymi stowarzyszenia białe koszulki z nadrukiem czarnym, z czerwonym i smycze ma mi zrobić tak samo i zobaczę, nie?
Dobrze. Rewelacja. Dobra, le- rewelacja. Słuchaj, Norbert, to nadasz mi paczkę do Niemiec, wsadź tam trzydzieści koszulek, ja tutaj rozdam moim, akwi- a, y, moim aktywistom. I oni tutaj będą zbierali jeszcze.
No jak będę, jak będę mieć, to może ci wyślę z dwie, trzy, no.
No to chociaż dwie, trzy, no to, to ja ubiorę jedną i ewentualnie ubierze, ubierze tutaj ten y, Ewa i Jolanta, która, która też dobrze zbiera podpisy, zbiera pieniądze do puszek i tak dalej.
Dziesięć maksymalnie.
I będziemy działać w twoim imieniu, żeby to roz... Tutaj wiesz, tutaj Niemcy mają pieniądze, to tam będą wrzucać po dziesięć, po piętnaście, po pięć euro, różnie. A są osoby, które wrzucą pięćset euro. Ja mam takich sponsorów.
Posłuchaj, ja tą akcję tak nagłośnię, bo to będzie na całym terenie całej Warszawy, ja się naprawdę za to zabieram. Nie za żadną politykę, powiem ci, polityka to jest polityka. Ja wolę działania społeczne, wolę po prostu takie, wiesz, aktywistyczne, powiem pod tym względem.
Tak, dobrze. Bo ja ci powiem, Norbert, tak, ty jesteś tak naprawdę, naprawdę, to powiem ci tak, ty masz potężny potencjał i ty jesteś tak naprawdę patriotą polskim, tak naprawdę.
Żeby zabrać ludzi i nawoływać do mnie. Co?
Dlatego u mnie w pałacu, w pałacu prezydenckim będziesz, będziesz piastowała, czy piastował, obojętnie jakby to nie nazwać, bardzo ważną funkcję, rozumiesz?
Powiem ci, wiesz co?
Bardzo ważną.
Ja powiem ci, ja bym nigdy nie chciała na przykład siedzieć w papierkowych robotach, wiesz, jako jakaś osoba na stanowisku. Ja powiem ci, żebym wolała na przykład być gdzieś, wiesz, działać w terenie, spotykać się z bezdomnymi, pisać ich problemy, ich oczekiwania od władzy, spotykać się z grupami społecznymi, różnymi więźniami w szpitalach, kontrolować, rozmawiać z personelem, pytać się właśnie, jakie mają oczekiwania względem władzy jako lekarze, chorych ludzi, jakie mają oczekiwania i wymagania od rządu, bo ludzie, rząd tak się nie zachowuje, jak powinien.
Bardzo dobrze.
Musimy wzywać, żeby zmienili, żeby rząd się nie bał wyjść i pojechać się komunikacją miejską z ludźmi.
Oczywiście, że tak.
Tylko żeby się nie z ochroną, bo ochrona to od razu inaczej się to patrzy. Powinni być przynajmniej dwie, trzy osoby jeździć, rozmawiać z obywatelami, dosiadać. Ja to tak widzę, ja widzę tak piękną Polskę w taki sposób. Nie wiem, muszę ci jak powiedzieć, wiesz, bo ja mam po prostu... W sobotę miałam robione badania na koronawirusa. Nie mam koronawirusa, mam, ja nie jestem nosicielką, ale potwierdziły mi się jedne badania, miałam i tomografię rezonans, bo źle się poczułam. Potwierdziły się badania, powiedział mi lekarz, że maksymalnie dwa lata, jeżeli będę żyła, jeżeli nie zatok nie zacznę leczyć. Szóstą operację już przełożyłam na wrzesień teraz, bo miałam mieć w sierpniu, ale ja na wrzesień przełożyłam. No zobaczę, mówię, no wiesz, bo też nie chcę kroić, ale powiem ci, że chciałem po prostu zostawić jakieś swoje, nawet jeżeli nie wiem, czy to było za miesiąc, czy za to bym mogła umrzeć, czy za dwa lata, czy za pięć, ale chciałem naprawdę ludzi tak nauczyć takiej miłości, wiesz, bo ja powiem ci naprawdę, że ja mówię, że, to, że ja dla ludzi, no tak słyszysz mnie, halo?
Tak, tak, słyszę, słyszę.
Wiesz, ja naprawdę dla ludzi nie chcę źle, chcę po prostu, wiesz, ja w ogóle Polskę widzę inaczej, ja Polskę widzę taką, że wiesz, że nie wiem, no niektórzy mogą powiedzieć, że to jest tylko bajka, nie? Ale ja widzę, że to się da zrobić, że e, radni, burmistrzowie, prezydenci jeżdżą komunikacją, dosiadają się, że prezydent miasta, wyobrażam sobie, że prezydent Warszawy, nawet jeżeli ja bym była tym prezydentem Warszawy, że ja na przykład bym jeździła komunikacją, ja na przykład nie chciała jeździć samochodami służbowymi, ja bym komunikacją jeździła, ja bym się do ludzi dosiadała, bym ludzi zaczepiała w autobusie, pytała się jak zdrowie, jak się czują, jakie oczekiwania mają, jak oceniają moją pracę, co by chcieli, żeby, żebym ja zmieniła w swoim zachowaniu, jakie by chcieli, żebym miała podejście do różnych sytuacji.
Wszystko się da zrobić, naprawdę wszystko się da zrobić.
Ja naprawdę o tym chciała rozmawiać z ludźmi. Ja nie potrzebowała ochrony i pojazdów nie wiadomo jakich. Ja z miłą chęcią te wszystkie pojazdy sprzedała. Wiesz, ja mam te wszystkie pojazdy takie rządowe, samorządowe, o wartości. Jeden samochód to jest sto dwadzieścia tysięcy, sto dwadzieścia tysięcy masz trzy miesiące, schronisko możesz utrzymać na dwadzieścia osób dla bezdomnych.
Dokładnie.
Zobacz, to tak można liczyć. Ile osobom za taki jeden pojazd opancerzony można za sto dwadzieścia tysięcy, czy nawet no mu daje taką małą kwotę sto dwadzieścia tysięcy. Po trzysta tysięcy mają opancerzony samochód dla jednej osoby, którą przewożą.
Ile można było pomóc osobom, ile można było obiadów było wydać. Ja w ogóle sobie inaczej wyobrażam Warszawę między innymi, nie?
Oczywiście, że tak. Dlatego za y, trzy i pół roku czy za cztery będzie startowała na prezydenta Warszawy i ja będę cię mocno wspomagać, ok?
No ale wiesz co, ja, tylko wiesz, tylko weźcie mnie nie zawiedźcie w tym sensie, nie? Szkoda, że już wyborów żadnych nie ma, nie? Takich najbliższych w terminie. Ja naprawdę, wiesz co, powiem ci, jak ja mogła, to po prostu naprawdę ja bym tak pokazała się taką, wiesz, osobą taką, że wiesz, że ja bym chciała po prostu ludziom mówić, że naprawdę ja bym chciała naprawdę tak być z ludźmi, wiesz, bliżej ludzi, nie? Nie w urzędzie, prezydent nie powinien, prezydent powinien być na spotkaniach, a nie na spotkaniach biznesowych, nie wiadomo jakiś. On powinien mieć zastępców, jak mają zastępcę gospodarczo-finansowego miasta, to powinien mieć, że po prostu ta, ta osoba powinien iść na spotkanie biznesowe. A prezydent powinien być za obywateli, powinien z nimi ustalać, wchodzić, pytać się. Ja na przykład bym wiedziała, że naczelnik jakiś albo nawet jakiś urzędnik by na przykład nie wywiązał się, nie pomógłby jakiejś osobie. U mnie ja bym wprowadziła w ogóle inny tryb pracy urzędu. Słyszysz?
Tak.
Słyszysz? Ja wprowadziła tak, że u mnie urząd nie byłoby tak, że z pół do o szesnastej trzydzieści kończą pracę, a oni w pół do albo o szesnastej już zamykają, ludzi nie przyjmują. U mnie, jeżeli by nawet jakaś osoba przyszła potrzebująca o szesnastej dwadzieścia osiem, chyba wiesz co, by nie miała jak na przykład gdzie się schronić czy coś, urzędnik by miał obowiązek zasrany pomóc tej osobie i zostać do końca.
Mhm. No. No dokładnie.
Chociaż nie wiadomo, czy dwudziesta pierwsza, czy dwudziesta druga, aż pomoże, a nie wyrzucić i powiedzieć, że za dzień, bo on powiedziała tak, niech pani się postawi w tym miejscu, że trzeba, że pani przyjdzie do tej osoby.
No dokładnie.
I że ktoś pani mówi, że za dzień się pani wyśpie, za dzień się pani naje, za dzień się pani wykąpie, nie? Czy coś innego, nie?
Mhm.
Ale pani potrzebowała, no już ja bym tak powiedziała, i naprawdę jakby ktoś się takim wiązał, ja bym od razu z urzędu wywalała, od razu bym powiedziała, nie, rezygnuje pani, ja nie chcę takiego pracownika, ja nie chcę takiego pracownika, który przychodzi, aby żeby kawę, herbatę, żeby przerwy robić. Tylko to jest obraz tego, że pani zarabia, to pani również pełni służbę, służbę samorządową dla obywateli. Tak bym mówiła, wiesz, ja bym tak do ludzi mówiła, inaczej ja bym tak mówiła, wiesz, ja bym potrafiła się wydrzeć chamsko nieraz, ale później, wiesz, to by to inaczej później by ludzie reagowali.
No dokładnie.
Bo prezydent, prezydent miasta odpowiada za to, jak, jak urzędy pracują, jak mieszkańcy się czują. Ja w samej Warszawie robiła referenda samorządowe.
Słuchaj, y, Sabrina, ja bardzo lubię czekoladę. Przepraszam, że teraz jem. I wszystkich widzów, którzy nas oglądają. Y, Ta rozmowa jest na żywo. Y, Będziesz y, w internecie. Jak to się wczyta w YouTube już, to wpuszczę ci to na stronę twoją facebookową, dobra?
Mhm. No.
No.
Ja wiesz co, ja sobie naprawdę powiem ci, widzę naprawdę, jeszcze chwilę ze mną porozmawiasz, bo ja tak mówię, że z tobą naprawdę się fajnie rozmawia. Ja mówię zawsze akurat, że wiesz co, żebym chciała, żebyś ty był prezydentem nawet Polski.
Mhm.
Magda, żeby była nawet jakąś tam premierową, Gosia tak samo. Ja, żebym była nawet prezydentem Warszawy. Ale powiem ci, że naprawdę, że mogła coś zmienić, że mogła ludziom pomóc, bo ja naprawdę, wiesz, że dla mnie było to ważne, że nie, że sześć tysięcy czy dwanaście będę brała. Mnie wystarczyło nawet te trzy tysiące złotych, nawet takie, żebym aby przeżyła jakoś w miarę godnie, żebym miała na ten miesięczny bilet. Ja w ogóle, powiem ci, no naprawdę, no różne rzeczy, żebym po prostu tak, wiesz, żebym miała nawet ten pokój, żebym wynajmowała z ludźmi, nie, że jakąś tam ochrona, willa, nie wiadomo co. Ja sobie nie wyobrażam takiego czegoś, żeby ja bym tak mogła.
No dokładnie.
Ja bym sobie chciała pokój z ludźmi na przykład mieszkać. Ja, ja jestem taka nauczona to dużo towarzystwa, ja jestem taka, wiesz, ja jakby się serce kraje, jak ja na przykład widzę ludzi potrzebujących, ja nieraz nie mam, nie mam nawet, żeby im pomóc. Wiesz, jak mi się serce kraje, ja nieraz jak inni ludzie patrzą, że ktoś mnie zaczepia i prosi o tą złotówkę, a ja jej nie mam, to mi się wstyd robi, wiesz, że mi się wstyd robi, że ja nie mogę tej osobie pomóc, że ja to ludzie, że nawet, że nawet złotówki nie da, mi się wtedy wstyd robi, nie? Wiesz, i powiem ci, że naprawdę, że mówię, że chyba ja powiem ci, w życiu tego to przeżyłam i w życiu ja po prostu, ja wiem, ja wiem, no.
Tak. Sabina, trzymam za ciebie kciuki i przede wszystkim ja jem teraz czekoladę. Czy chciałabyś jakąś dużą paczkę czekolady do Warszawy, żebym ci przysłał?
Możesz przysłać, jak chcesz.
Bo ty lubisz czekoladę tak samo z takimi orzechami albo na przykład z migdałami.
Tak, ale też nie za dużo, ale też nie za dużo. Taka, wiesz, symboliczna, żebym mogła wziąć do siebie jedną i dla kogoś drugiego, żebym mogła dać, nie?
No, no właśnie, bardziej właśnie myślę o tym, żebyś ty zjadła jedną czekoladę, a pozostałe rozdała, nawet żebyś zawiozła tam dla tych dziewczyn, dla tych żołnierzy do, do tego, do, do kancelarii prezydenta Polski, żebyś poczęstowała tych urzędników, żebyś tam poszła po prostu przekazać pozdrowienia ode mnie.
Ja tak naprawdę ci powiem, wiesz co, ja wiesz co, ja mam takie marzenie, powiem ci, że ludzie naprawdę mogą myśleć, że to jest nienormalne. A ja naprawdę, wiesz co, ja jestem taka, po prostu, że mi się, wiesz, ja inaczej po prostu widzę tą Polskę. Ja mi się serce kraje, no, że tyle jest ludzi potrzebujących, wiesz, naprawdę. Ja powiem ci, zaczęłam być taka po prostu ostatnio wrażliwa bardziej, wiesz.
Ja wiem.
Po tej całej sytuacji, jak ja widzę po prostu, jak ludzie, jak ten Kaczyński bezprawnie, mi też na przykład jak ja go nieraz po prostu tak obrażę, powiem ci, przy innych ludziach. To też czasem mi się na przykład wyrzuty sumienia mam, że ja obraziłam go, że nie wiem, czy, czy on może to, że jest złym człowiekiem, to trzeba może do niego podejść i powiedzieć, że ja cię kocham, ale że chciałam, żebyś to zmienił, tak, swoją politykę, żebyś zaczął szanować ludzi bardziej, tak, bo że dużo ludzi cierpi przez to, że chcecie władzy, że i tak macie dużo, że jesteście w Sejmie, tak, a nie powinniście czy coś takiego, wiesz, ja bym chciała to inaczej widzieć, ja bym chciała naprawdę, że polityków widzieć takie, że oni mają, że widzą, że to są, że to są społecznicy, Dosyłam tam te trzy tysiące złotych, takiej nie dwanaście, tylko czy trzynaście, tylko trzy tysiące.
Rozumiem.
Dodatkowo mają swoją pracę. Wiesz, to bym to widziała, no.
No i bardzo dobrze.
Widziałam naprawdę takie, to, takie pojednanie, ale wiesz co, mi to naprawdę powiem ci, że mi zależy na Polsce, mi naprawdę zależy na tym, ja dlatego ja już bym dawno w zagranicę wyjechała, ale ja nie wyjadę w zagranicę, bo ja Polski nie mogę zostawić, bo wiesz, kto, kto pozwoli, kto, jeżeli pozwolimy Polsce, żeby Polska yy, była tak rozkopana, to wiesz co, to ja nie mogę, nie?
No tak, oczywiście.
Ja nie mogę po prostu, wiesz, ja nie mogę na takie rzeczy patrzeć, nie?
Biorę konkretny kawałek czekolady za twoje zdrowie. Napisz mi po tym programie na YouTube, który teraz zaraz wpuszczę, że, ta, że na ten adres mam ci przesłać na przykład pięćdziesiąt kilogramów czekolady, taki duży kawałek, ok? I wtedy rozdasz tym wszystkim biednym, co śpią w Warszawie pod kartonami. Od Artura Głowackiego łącznie z moją wizytówką, dobra?
No.
No dobra.
Albo wiesz, jak jeszcze zrobiłam, ci bardzo prosiła o jedną rzecz.
No.
Żebyś wizytówki zamówił ze swoim imieniem i nazwiskiem, a z tym, żeby było wizytówki tylko z moim, moim komitetem, nie?
Dobra. Zamówię u Michała.
Bo wiesz co, bo, bo wiesz co, bym chciała naprawdę, wiesz co, żeby, żeby zacząć w ogóle tych ludzi zmieniać, bo ludzie naprawdę tak cierpią niektórzy.
Dziękuję.
Jak ja widzę, ile ludzi może, jakie są pieniądze nawet marnowane, jak ja widzę, nie?
Musicie się leczyć.
No dokładnie.
Zobacz, ile ludzi pieniądze nawet marnuje, no. Wyrzucanie takich starych mebli, można by było, miasto mogło dopłacić dwieście złotych, stare krzesło mogliby otworzyć punkt w mieście, na przykład, gdzie na przykład stare meble można by było przynieść.
Są, ośrodki, są ośrodki
Wtedy na przykład można
No dokładnie.
charytatywne i można iść.
było, miasto by dopłaciło dwieście złotych, firma by sobie zarobił właściciel, by na przykład do, naprawił te krzesło.
Matka Teresa.
Krzesło by na przykład było po tańszych jakichś kosztach, by było na przykład przekazane do bied dla bezdomnych, gdzieś dla jakiejś rodziny potrzebującej.
Dokładnie. Sekretarka z Monachium, sekretarka z Monachium mówi, że ty jesteś jak matka Teresa wręcz.
Fotel kręcący. Nie, bo powiem ci, wiesz co, że ja, ja powiem ci naprawdę, ja, ja jeżeli, jeżeli bym naprawdę miała pieniędzy bardzo dużo, bym miała możliwości, ja bym naprawdę ludziom chciała pomóc, wiesz? Ja naprawdę, ja, ja naprawdę, ja nie chciałam nie wiadomo ile zarabiać.
Ja też.
Ja nawet mogła mieszkać całe życie w hostelu, za, za, po jakichś tanościach z ludźmi. Ja, ja bym się tym karmiła, że ja pomagam ludziom, nie? Że mogę dać im nawet tą czekoladę, czy dać im tą złotówkę na, na tą bułkę przysłowiową, tak?
Dobra. Słuchaj, rano pozdrów Jacka, prezesa, i z Andrzejem zrób spotkanie na kawie i ustalcie dokładnie formę wizytówki.
No. No.
Ja wam zrobię wizytówkę. Mogę wam zamówić nawet sto tysięcy u Michała. Tylko muszę mieć formę mniej więcej, co, jakie treści. On ma bardzo dobrych grafików w Wałczu. Wszystko zrobią. Zamówimy to i, i tyle. No co? Jaki problem?
No powiem ci naprawdę, to jest takie po prostu, wiesz co, że chcę naprawdę zmiany w tej Polsce. Polska to jest naprawdę wspaniały kraj i nie możemy jej zatracić tej Polski.
Dobra, będziemy działać.
No, ale wiesz, ale mówisz teraz dopiero trzy lata, przecież trzy lata to Polska może być tak zrujnowana. Trzy lata to wiesz, jaka tutaj może być tragedia.
No dokładnie. Słuchaj, y, musimy walczyć cały czas.
Nie, musimy zbierać podpisy, bo słyszysz, trzeba, trzeba zbierać podpisy, wiesz co pod czym, żeby odwołać rząd.
Mm. Uwielbiam czekoladę. Nie wiem dlaczego.
Żeby, żeby, słyszysz, trzeba odwołać rząd, trzeba zbierać podpisy pod odwołaniem rządu. Do prezydenta nawet dać ten milion podpisów, żeby, na przykład, żeby odwołał cały parlament, żeby wypisał, rozpisał przedterminowe wybory. No.
Ale sama Sabrina,
Wtedy po prostu dadzą nam taką drogę, że my będziemy mogli startować do Sejmu czy coś.
Sabrina, czyli Norbert, ale ty sama dobrze o tym wiesz, że Duda nie był w stanie zebrać sam i ze swoimi ludźmi dwa i pół miliona podpisów.
No. Ja wiem.
Wiesz o tym dobrze, nie?
On nawet nie zebrał dwóch milionów. On nie zebrał nawet dwóch milionów. Zwłaszcza nawet jeżeli zebrał, to kompromituje niewielką liczbę osób tak naprawdę. Tylko półtora miliona osób, którzy mu podpisali, a trzydzieści sześć milionów jest obywateli, ten wiesz, no.
Dokładnie. Nawet nie półtora miliona osób mu, mu się podpisało, tylko być może przedruki po prostu z systemów zusu, przedruki z kont bankowych, bo banki mają nasze kserokopie dowodów, łącznie z podpisami.
To... No. No.
To wszystko jest fałsz.
Tak, Narodowy Bank Polski mu dał, Narodowy Bank Polski mu dał i tyle, no.
Dokładnie. Morawiecki ma tam układy. Ręka rękę myje. W komisji są ludzie, którzy są powiązani z PiS-em. To nie ma sensu, niech on sobie wygra te wybory. I tak one są, i tak one są nieważne, bo Duda jest dobrym człowiekiem, ale sterowany jest być może ludźmi, którzy nie mają do, do końca dobrych, dobrych możliwości sterowania Polską.
Intencji.
A przede wszystkim to są tylko politycy, a krajem powinien rządzić człowiek, który zna się na biznesie, bo państwo jest to pewnego rodzaju biznes, to jest przedsiębiorstwo.
Powiem ci, ja bym w ogóle chciała, żeby to inaczej zrobić, wiesz, żeby prezydent był prezydentem, żeby było dodatkowo trzech zastępców, żeby jedna osoba to była do spraw społecznych, takich właśnie, żeby był jakiś pełnomocnik prezydenta do spraw właśnie społecznych i konsultacji obywatelskich, nie?
No. Hmm. No dokładnie. Dobra, słuchaj.
Naprawdę, jeszcze ci coś powiem, bo muszę ci coś powiedzieć. Ja na przykład bym chciała, wiesz co, żeby z obywatelami to wychodzić na przykład na jakiś do McDonalda, na jakieś pizzę, frytki, jakieś tego, żebym normalnie ja mogła kogoś zaprosić zawsze, nie? Że mógł, ma jakiś problem, że mógł mnie zaczepić, że miała zawsze czas dla niego, nie? Czy dla niej, że mogła powiedzieć, chodź, chodź, zjesz ze mną, tak napijesz się, ogrzejesz, porozmawiamy.
Dokładnie. Ja też tak myślę. Okej.
Wiesz co, my, posłuchaj, my musimy, wiesz co, zrobić partię polityczną założyć, wiesz, Artur?
Partię Polską?
Musimy się zebrać jak te pięć osób.
Może Partię Polską bezpartyjnych.
Co?
Może Partię Polską bezpartyjnych.
Co?
Partię Polską bezpartyjnych.
Nie, ja myślę nie. My możemy działać pod nazwą normalnie, jako, albo nawet jako fundację. Fundacja Hate Stop, no.
Na przykład.
Że po prostu, że my wystartować pod tym hasłem. Żeby, żeby wprowadzać inną jakość polityki. Że właśnie taką uległą, taką, wiesz, taką po prostu z dystansem, z taką miłością do ludzi podchodzić, bo wiesz, że ludzie się często nie czują kochani. Ja się teraz od czasu, od jakiegoś czasu zaczęłam przyglądać ludziom, nie? Słyszysz?
No.
Aby ci to powiem jeszcze, słyszysz?
Tak.
Zacząłem się przyglądać ludziom i doświadczyłam, wiesz czego? Że ludzie się nie czują za bardzo kochani, wiesz, niektórzy. Że ludzie mimo tego, że się uśmiechają, mają często tak zwany rozpierdol w swoim życiu, nie?
Oczywiście, że tak.
W środku, wiesz?
Dokładnie.
Na własne życzenie.
Że ten, ten uśmiech to jest tylko, wiesz?
Tak, dobra. Sabrinka, napisz mi po tym spotkaniu na YouTube, bo zaraz ten materiał wpuszczę i dam ci go na twoją stronę. Napisz mi adres, gdzie wysłać te pięćdziesiąt kilo czekolady i napisz potem, y, zrób spotkanie z Jackiem i z Andrzejem, żeby ustalić formę wizytówki, ok?
Nie z Jackiem Andrzejem, tylko jeszcze z e, Markiem i e, Jolką taką, którą no.
Dokładnie. Tak. I pozdrów ich ode mnie.
Bo w partii byśmy mieli wtedy sześć osób, nie? Ja w ogóle nagram taki krótki apel, taką krótką wypowiedź. Nie wiem, jak to się publikuje na YouTube.
To bardzo prosto.
Żeby to wstawić... Co?
Bardzo prosto. Zgłoś się do Jacka, bo Jacek ma informatyka.
Nie ma, bo on powiedział, że on nie wie jak to, no bo teraz obecnie nie ma nikogo takiego.
To ja ci powiem potem, dobra? Po programie.
A wiesz, ja bym to nagrała, wiesz, ja bym to nagrała i puściła normalnie, wiesz co, to na YouTube, moją wizję Polski, moją wizję, jakbyśmy chcieli, żeby ta partia wyglądała. Partia, która by właśnie w taki sposób działała, tak?
Słuchaj, ja, ja tobie, ja tobie zaraz y, wyślę numer do faceta, który robi spoty wyborcze do Londynu i z nim porozmawiasz, powiedz, że z mojego polecenia jesteś, ok?
No dobra, dobra. To wyślij, dziękuję ci bardzo i życzę ci dużo zdrowia również, no i trzymaj się. No, jesteśmy w kontakcie, no hej.
I weź na moją stronę artur myślnik prezydent kropka p l, bo są nowości już.
No.
To pa.
Dobra, dobra, no hej.
No cześć, papa, pa, hej.